Facet staje u bram nieba. Święty Piotr mówi: zanim cię wpuszczę, opowiedz mi jakiś dobry uczynek. Facet zaczyna. Wracałem do domu i zobaczyłem przy drodze bandę motocyklistów, którzy znęcali się nad przerażoną dziewczyną. Krzyczała o pomoc. Nie mogłem tego zignorować. Nienawidzę takich typów. Wysiadłem z auta, wziąłem łyżkę do opon i ruszyłem prosto na nich. Otoczyli mnie, a największy wrzasnął: spadaj, bo będziesz następny. Ale ja się nie wystraszyłem. Walnąłem tego największego prosto w ryj i krzyknąłem: zostawcie dziewczynę w spokoju, bo zaraz poznacie, co to prawdziwy ból, wy bandy degeneratów. Święty Piotr otwiera szeroko oczy. No, no, imponująco odważne. A kiedy to było? Facet wzdycha. Jakieś trzy minuty temu.